No i startujemy. Startujemy. Dzisiaj morze spokojne. No ale jesteśmy daleko, nie wziąłem pianki, także dzisiaj tylko plaża. Zaczynam od 2 eurocentów. 2002 rok z taką fajną wieżą. Nie wiem, może włoskie. Fajnie, że urozmaicone te monetki, każda inna. Do następnego. Bardzo czysto tu jest, bardzo mało monetek, ale jak widać upór. Upór daje mi 9 zł w monecie. Pięknie. <laughs> Wpada monetka tatusia! Monetka tatusia. O Jezu. No i kurczę, bez medalika nie wracam. Co prawda bardzo go już strawiło, ale z tej strony jest powleczony plastikiem, taką mięciutką gumą. Ja mam medalik. Medalik 2 euro i 2 centy.
A ja euro.
O, brawo ty. A ja idę Ole nagrać. Proszę bardzo. Jaka tandeta fajna. <laughs>
Dobra, dobra,
Na ryby mieliśmy przyjechać. Maciek sprawdza, jak na Deusie biją monetki euro. Dwójeczka żelazna.
Bije to samo.
2 euro fajnie bije. A to już w ogóle bije zaje fajnie. 10 eurocentów z jakimś mocią panem.
Dziura głęboka na przynajmniej metr. A tutaj sygnał na środku. Teraz wykop, żeby nie wpadło do środka. Kurde. <laughs> No spróbuję. Rozgrzebałem tą dziurę na boki. Jest. Jest euracz. O, jaki ładny. Elegancki. I kolejna monetka. Tam kopałem. Co my tu mamy? 2002, jakiś jeździec na świni. Albo na lwie. <laughs> 2,25 w monecie.
Moneta w tym. No, tak wyciągłam. Nie wiem, czego muszelka mi bije, nie? A potem patrzę, a tutaj jest moneta. Zajechana, bo zajechana, ale moneta.
Jakiś cencik.
No, ale strasznie.
Chyba. Jedynka chyba, nie? Taki mały? Jedynka, no.
No, jedynka, ale patrz, jakie to jest zajechane.
No żelastwo, nie?
Na skraju tych parasolek odpalałem wykrywacz. To ten tam cymbał, co stoi, już da ryja, że nie wolno tam między parasolkami, a stałem 2 metry od. Czyli jak jesteśmy klientami, to całują po dupach, a jak już po sezonie, to nie będę się wyrażał z PR. Mają nas głęboko gdzieś i drą ryja, wyganiają. Taka to kultura makaronów.
Tak też tak bije.
No karta, ale nie przebijała na żelazo, bo możliwe, że pieniądze.
Jak?
O, a jednak nie.
U. Co to?
O!
O.
No, mówiłam.
A ty co masz?
A ja mam euro z sową.
Soło?
Aha.
J sur.
Gdzieś. I też 2002 rok.
Ja też euro przed chwilą kopnąłem.
Ja nie, ojra to jeszcze nie kopnęłam tutaj.
Ale takiej z sową jeszcze nie widziałem.
O nie.
20 centów tylko mam.
Ja kopnąłem
Ciekawe, co to za kraj.
ptośkiem.
Może Grecja? Bo te o z tyłu takie
Znaczy połóż no tutaj te euro, ja zobaczę, jak to bije.
A już się robi.
masz.
A już się nie robi.
87, tak? 86, 87. No.
Bentley.
Dokładnie tak samo bije jak o.
A, Niderland. O!
Co to ma?
Niderland. Euro.
O, jeszcze inny euro. <laughs>
No i fajno.
Tutaj ktoś kopał. Ktoś szedł tędy z sitem. Ciągnął sito za sobą. Dosłownie brakło mu kilku centymetrów. Już coraz mniej sygnałów, coraz mniej się dzieje. Ostatnia monetka to była z dobrą godzinę temu. A, 200 lirów. 200 lirów jakieś chyba okolicznościowe. Monetka już zajechana. Strasznie.
Czułam, że idziesz w przód.
10 monet pod rząd.
Nie, w lasem mają fajnie tak.
Dziewczyny już, o, Ola już wiadomo, jak nie ziewa, to <laughs> muci. <laughs> Także kręcimy podsumowanko. Takie ładne muszelki Ola nazbierała.
Pamiątka z wczasów. Tutaj jej fanciki. Euracze. Ile Ola miałaś? 10?
11 euro, 20 centów i chyba 20 i tu 3 te.
11 euro. Tu jest 10 kopiejek ukraińskich.
23.
Także i Ukraińcy tutaj przybyli. Fajna bransoletka. A to jest zawieszka srebrna z kamyczkami. Także wpadła biżuteria srebrna. Tutaj o,
Moja łopatka.
łopatka.
Bo tu jeszcze i grill jest do tego.
Tutaj Emi, fanciory. Ile, Emilia, masz euro?
7 euro, 7 euro 20. To 50 centów.
7, 50 centów. Fajne, fajne, bo te monetki każda inna, nie?
Brudów w piachu.
To wiesz, dla mnie super, super atrakcja. Tutaj Andrzejka 8 euro z groszem. Myśmy dzisiaj z Andrzejkiem w sumie podobnie pozbierali. Moje.
Doprawiłaś, Ola?
Tutaj znowu monetka.
No sól dałam i olej.
Wczoraj był dolar, dzisiaj jest 200 lirów jakieś, być może okolicznościowe.
Wszystkie trzy takie same.
No i młody
No i tu jest ten woreczek, fajny ten woreczek.
Jaki?
No, tu jest.
16 ponad euro.
Równo 16.
Równo 16, tak? Równo 16 jakaś spinka do włosów. Także my popusiamy, odpoczywamy chwileczkę i pewnie wieczorem jeszcze wyskoczymy na jakieś kopanko. Ja lecę do wody. Trzymajcie się, do następnego. Hej.